Mamy to. Koniec. Koniec. Umęczyła mnie ta kuchnia. To były moje pierwsze i póki co ostatnie meble. U góry mam podocinaną blendę, ale jeszcze muszę ją wysunąć, zamontować nad szafkami, nad frontami, żeby były na równo. Chciałem ją zrobić w ten sposób, żeby była schowana, ale jak zauważyłem, lepiej to wygląda, jeżeli jest zlicowane, więc muszę zapakować jeszcze już podocinane blendy w samochód i pojechać do firmy, żeby mi okleiła spód tych desek i już będzie wsio. Tutaj jeszcze przyczepię lampkę nad stół. Gniazdo, takie pierdółki. Ale jako kuchnia już jest skończone. Pozdro.